Cześć! W tym odcinku przedstawię Ci kilka ciekawych spółek, które z dużą dozą prawdopodobieństwa podniosą wypłacaną przez siebie dywidendę w kolejnym roku. Jako że nie znamy jeszcze wyników spółek za obecny rok, ani także tym bardziej nie mamy oficjalnie ogłoszonej wypłaty dywidendy przez te spółki, to myślę, że teraz może być ciekawy czas, żeby przyjrzeć się tym spółkom, ponieważ przeważnie jeżeli dywidenda rekordowa jest ogłaszana, to kurs akcji przeważnie też rośnie. Także zapraszam do oglądania. Oczywiście do tego zestawienia bez problemu moglibyśmy dodać też inne spółki, a zwłaszcza takie, które mam w dywidendowym portfelu sześćset ka, takie jak na przykład Kruk czy X T B. Ale ze względu na to, że tyle o nich mówię na tym kanale, no to nie będę ich tutaj dodawał do tego zestawienia. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to moje opinie o tych spółkach można prześledzić w playliście o moim portfelu. Pierwszą spółką w zestawieniu będzie Synektik. Jest to spółka z szeroko pojętej branży medycznej, choć głównie w ostatnim czasie znana z tego, że jest dystrybutorem robotów Da Vinci do operacji. Synektik jest także jednym z większych w Polsce producentów radiofarmaceutyków, aczkolwiek one po eksplozji przychodów z robotów no zdecydowanie stanowią mniejszy procent działalności spółki. Bardzo ciekawy jest także projekt kardioznacznika, nad którym spółka obecnie pracuje, ale o tym powiem więcej trochę później. No dodatkowo, tak jak widzimy, są też inne pomniejsze rzeczy w działalności spółki, ale one nie stanowią też dużej części ich przychodów. Tak jak już było wspominane, w ostatnim czasie gros przychodów firmy stanowią do umowy na dostawy systemów robotycznych Da Vinci. Warto tutaj zauważyć, że spółka ta jest jedynym dystrybutorem ich w Polsce, więc jeżeli jakiś szpital chce zakupić takiego robota, to musi zgłosić się bezpośrednio do Synektika i nie ma żadnej konkurencji na tym polu dla nich. Jeśli zobaczymy na S P Synektika, to bardzo często możemy zauważyć, że raportowane są większe umowy i cały czas praktycznie dochodzą jakieś umowy typu dziesięć milionów za jakiegoś robota Da Vinci do tego szpitala, do tamtego, więc są to dość spore wartości dla spółki. Ale w ostatnim czasie tych robotów było naprawdę sporo w Polsce, więc możemy się zastanawiać, czy taka forma będzie w-, być w stanie utrzymana w-, także w kolejnych kwartałach. Prezes na konferencji mówił, że baza za pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku była spora, więc o to może być ciężko, ale jeśli chodzi o cały rok, to powinno być dobrze. Warto tutaj też zauważyć, że Synektik ma przesunięty rok obrotowy. I może ta dynamika nie będzie taka jak do tej pory, ale warto zauważyć, że Synektik bardzo dobrze współpracuje z dostawcą tych robotów, przez co ostatnio rozszerzyli swoją umowę na kraje bałtyckie, takie jak Litwa, Łotwa czy Estonia, a oprócz Polski dodatkowo spółka prowadzi działalność w Czechach czy na Słowacji. Dodatkowo firma nie osiada tylko jako dystrybutor robotów Da Vinci, a także nawiązuje współpracę między innymi z Insightem, I została także wyłącznym dystrybutorem produktów do neurochirurgii nieinwazyjnej. Dodatkowo oprócz tych urządzeń spółka także była wyłącznym dystrybutorem firmy Qure A I, która wykrywa nieprawidłowości i ocenia badania rentgenowskie, tomografię komputerową i mamografię przy pomocy sztucznej inteligencji. Więc o ile faktycznie na samych robotach może być ciężko utrzymywać takie dynamiki jak do tej pory, no to ze względu na fakt, że spółka szuka jakichś dodatkowych źródeł przychodów, to przyszłość wydaje się być ciekawa. Dodatkowo myślę, że bardzo tutaj taki nieoceniony fakt to to, że ze względu na to, że Synektik jest jedynym dystrybutorem robotów Da Vinci, to jeżeli jakiś szpital przeprowadza przy jego pomocy zabiegi, to oczywiście zużywa pewne materiały, które może kupić tylko u Synektika. Więc możemy to porównać trochę z takim biznesem SaaSowym, że jeżeli sprzedamy tego robota, to potem mamy stałego klienta, który musi kupować u nas materiały, wszelkie robocizny pogwarancyjne, więc widzimy tutaj, że Synektik jest może takim trochę biznesem SaaSowym w tej medycynie. Więc oczywiście każdy zakupiony robot najpierw przynosi pewne pieniądze spółce jako jednorazowa sprzedaż, ale także sprawia, że w kolejnych latach będzie ona miała powtarzalne przychody. Co wyróżnia Synektik wśród spółek medycznych, to oprócz takiej zwykłej działalności, powiedzmy dystrybucyjnej, to mamy tutaj projekt kardioznacznika, który jest dość podobny do tego, co robią spółki biotechnologiczne w Polsce. Oczywiście, jeżeli jakaś firma, tak jak na przykład Big Pharma, chce spróbować wyprodukować jakiś lek, no to musi przepalić na to grube miliony, a nawet miliardy dolarów, więc jest to proces dość kosztowny, a dodatkowo nie ma szansy zawsze na powodzenie takiego projektu i firma może po prostu przepalić pieniądze. Kardioznacznik jest o tyle ciekawym projektem, że nie jest lekiem, więc te koszty są dużo mniejsze, a szansa na powodzenie też jest spora. Spółka póki co nie działa tak jak większość spółek biotechnologicznych w Polsce, czyli musi mieć jakąś umowę partneringową, żeby w ogóle te koszty być w stanie pokryć, ale jest w stanie pokrywać te wydatki ze swoich bieżących nakładów. Postępy na razie wydają się być obiecujące, ale oczywiście, tak jak wspominam, nie ma gwarancji na powodzenie tego projektu, ale jeżeli z drugiej strony projekt taki się powiedzie, to może spółkę wy-, wywindować do kolejnych all-time high na kursie. Ale tak jak wspominałem, musimy być świadomi, że spółka może ponieść nakłady w najbliższym czasie, które mogą się nie zwrócić. A zwłaszcza, że teraz wchodzimy w głębsze fazy tego projektu, no to te koszty będą nieco większe niż do tej pory.
Ze względu na to, że Synektik ma przesunięty rok obrotowy, to akurat znamy już pełne wyniki za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. I jak widzimy, spółka odnotowała dużo większe wyniki zarówno na przychodach, jak i zysku netto, więc wydaje się, że wyższa dywidenda jest praktycznie pewna. Dodatkowo w kolejnych latach możemy liczyć także prawdopodobnie na wzrosty, może nie na takie dynamiczne jak do tej pory, ale jakieś powinny być. No i tu jest właśnie pytanie, czy spółka, jeżeli te tempo wzrostu przychodów i zysków spadnie, to czy inwestorzy także nie będą chcieli płacić trochę mniej za tą spółkę? Ponieważ widzimy, że spółka jest wyceniana dość mocno, bo cena zysk wynosi praktycznie siedemnaście w tym momencie. Biorąc to pod uwagę, stopa dywidendy także nie będzie oczywiście jakaś bardzo duża. W zeszłym roku Synektik wypłacił nieco ponad trzy złote, a nawet jeżeli w tym roku podwyższy tą dywidendę, to i tak stopa dywidendy nie będzie jakaś ogromna. Ale mamy tutaj spory potencjał wzrostowy, więc czy warto kupować w tym momencie, to już pytanie do każdego z nas. Ja co do spółki zainteresowałem się w okolicy osiemdziesięciu złotych i jak widzimy, wydawało się wtedy, że już jest drogo, że spółka jest po wzrostach, a wzrosła jeszcze praktycznie sto procent. Kolejną ciekawą spółką jest Decora. Firma ta jest producentem i dystrybutorem wszelakich artykułów do wykończenia wnętrz, głównie jeśli chodzi o podłogi czy podkłady. Tak jak widzimy na ich stronie, spółka posiada w swojej ofercie podłogi winylowe, podkłady mineralne, czy listwy P W C czy H D P S. Dodatkowo także możemy kupić tutaj profile alu. Jednakże najciekawszym produktem w, w ramach spółki są moim zdaniem linie produkcyjne do podłóg S P C. W poprzednich latach firma dokonywała wydatków rozwojowych głównie na to, żeby móc produkować te podłogi. Podłogi winylowe S P C są najciekawszym rynkiem, ponieważ tak jak jest napisane w rekomendacji Bosia dotyczącej Dekory, wartość tego rynku powinna rosnąć praktycznie siedemnaście procent do dwa tysiące trzydziestego pierwszego roku. Więc widzimy, że jest to rynek mocno wzrostowy. Jeśli chodzi o resztę materiałów podłogowych, to rynek ten rośnie dużo wolniej w niskich, pojedynczych wartościach. Także wydatki inwestycyjne spółki poniesione w poprzednich latach mogą się całkiem szybko zwrócić. Jeśli chodzi o wyniki finansowe spółki w ostatnich okresach, to mamy tutaj dwie różne rzeczy. Mianowicie pierwsza to taka, że przychody praktycznie stoją w miejscu w porównaniu z rokiem poprzednim. Jednakże tak jak zobaczymy na zysk netto, to widzimy, że jest on dużo większy niż był w roku poprzednim. Oznacza to, że marżowość firmy się poprawiła pomimo nawet średniej koniunktury. Więc jeżeli koniunktura na rynku się poprawi, to Decora powinna radzić sobie bardzo dobrze. Zwłaszcza że wszyscy widzimy to, co obecnie dzieje się na rynku mieszkaniowym. Mamy tu pewien zastój, aczkolwiek Decora nie dekoruje tylko nowych mieszkań, ale także sporo popytu to są wydatki odtworzeniowe.
Jeśli chodzi o wycenę, to spółka nie jest wyceniana drogo. Cena do zysku wynosi około osiem przy całkiem fajnych wskaźnikach rentowności i niskim długu. Widzimy tutaj, że spółka wypłaca na dywidendę około pięćdziesiąt procent swojego zysku netto. Warto tutaj zauważyć, że zakład, o którym mówiłem, został wybudowany w poprzednich latach, więc spółka miała relatywnie wysokie wydatki inwestycyjne. W tym momencie wydaje się, że inwestycje powinny być nieco mniej kosztowne niż w poprzednich latach, więc spółka powinna być albo w stanie płacić więcej zysku na dywidendę, lub też ze względu na zwiększający się zysk netto powinna być w stanie wypłacić nominalnie większą dywidendę dla akcjonariuszy. Tak czy siak oba te czynniki są bardzo pozytywne i nie zdziwiłbym się, gdyby Decora w roku następnym wypłaciła naprawdę fajną dywidendę. Trzecia spółka to Cyberfox. Wiem, że spółka może nie jest popularna wśród inwestorów dywidendowych, ale spójrzmy jednak na ten wzrost dywidendy w ostatnich latach, który jest bardzo piękny. Oczywiście niestety, jako że jest to spółka wzrostowa, jeszcze dodatkowo z branży informatycznej, to nie płaci ona obecnie wysokiej dywidendy, ale biorąc pod uwagę wysokie wyniki i poprawiające się na zysku netto, to możemy zakładać, że wzrost dywidendy może być utrzymany, tak jak tutaj widzimy na prezentacji inwestorskiej. Także może to być bardzo ciekawa propozycja dla inwestorów, którzy chcą poprawić wzrost dywidendy w swoim portfelu. Więc czym zajmuje się spółka? Tak jak wspominałem, koncentruje się na branży informatycznej i wspiera przedsiębiorstwa w automatyzacji procesów biznesowych, komunikacji, marketingu i sprzedaży. Tutaj ciekawą rzeczą jest to, że spółka oferuje swoje produkty w modelu abonamentowym, czyli uwielbianym przez inwestorów modelu SaaS-owym. Jak zobaczymy na stronę spółki, to widzimy, że możemy tutaj nabyć stronę, domenę lub hosting, a także stworzyć sklep lub, tak jak wprowadzone w ostatnim czasie, możliwość generacji swojej własnej strony internetowej przy użyciu sztucznej inteligencji. Warto zauważyć, że sporą część kapitalizacji Cyberfox stanowią akcje spółki Vercom, której firma jest głównym akcjonariuszem, posiadając nieco więcej niż pięćdziesiąt procent udziałów. Udziały te są wyceniane na prawie jeden przecinek trzy miliarda złotych, a sama spółka Cyberfox ma obecnie kapitalizację około jeden przecinek osiem miliarda, więc jak widzimy, lwią część kapitalizacji stanowią właśnie akcje tej firmy. Ale że rozwija się ona bardzo dynamicznie, to jest taką trochę perłą w koronie spółki. Jeśli chodzi o samą spółkę Vercom, to ona pomaga klientom w komunikacji ze swoimi odbiorcami przy pomocy wielu kanałów. Myślę, że na przykład jeżeli mamy aplikację Revolut, to widzimy, że możemy jednocześnie otrzymywać powiadomienie push w aplikacji, ale też otrzymujemy maila.
Więc firma tutaj stawia na rozwój i pomoc firmom w komunikacji z klientami. I są to całkiem spore podmioty, dla których firma świadczy usługi. Wracając do spółki Cyberfox, to oprócz rozwoju organicznego, to także spółka rozwija się dość mocno przez akwizycję. Zresztą wchodziła na giełdę w takim celu, jeszcze jako R dwadzieścia dwa, gdzie wpływy z tej emisji służyły też do tego, żeby przejąć pewne firmy. Obecnie, tak jak widzimy, zysk długu netto do EBITDA spadł do wartości praktycznie zero przecinek pięć, więc jest to niesamowicie niska wartość, więc spółka ma dość spory potencjał, jeśli chodzi o kolejne przejęcia. Zresztą firma sama wspomina, że ma około miliarda złotych na akwizycję. Oczywiście przyglądają się, mogą to być na przykład dwie, trzy mniejsze akwizycje, ale widzimy, że spółka ta rozwija się w ten sposób i wychodzi jej do tej pory to całkiem dobrze. Dodatkowo w tym wywiadzie jest także wspomniane, że spółka będzie starać się podnosić dywidendę, co jest spójne z tym, co już mówiłem na początku. A dlaczego ta dywidenda miałaby rosnąć? Po prostu spółka poprawia swoje wyniki finansowe i zysk netto. Jeśli chodzi o przychody, to mamy tutaj genialne wartości, jeśli chodzi o ich wzrost. Widzimy, że jest to praktycznie czterdzieści procent. Dodatkowo, jeśli chodzi o sam zysk netto, to spółka dalej ma ogromny potencjał na zwiększenie tego. Porównując z ich konkurentami, to widać, że spółka posiada najniższe A R P U w branży, czyli to, ile średnio otrzymuje przychodów z klienta. Więc no widzimy, że potencjał tutaj jest, zarówno jeśli chodzi o dalsze zwiększanie przychodów, kolejne akwizycje, jak i wzrost tego, ile każdy użytkownik płaci firmie. Jeśli chodzi o kurs akcji, to znajduje się on w długoterminowym ruchu wzrostowym. Biorąc pod uwagę, jaka cena była na I P O, to wielu inwestorów może być bardzo zadowolonych. Jeśli zobaczymy na cenę year to date, to spółka wzrosła o około czterdzieści procent. Jest to mniej więcej współmierne z tym, o ile wzrosły przychody, bo jak widzieliśmy na poprzednich slajdach, było to też około czterdzieści procent. Dodatkowo zaskoczyła mnie stosunkowo niska wycena spółki, ponieważ cena zysk piętnaście no nie wydaje się jakoś bardzo wygórowaną ceną i jeżeli przychody będą dalej tak rosnąć, dodatkowo oczywiście wspomagane akwizycjami, to ciężko tutaj brać pod uwagę, żeby współczynnik ten miał jakoś znacząco się obniżyć, jeżeli spadnie tempo wzrostu. Cena zysk piętnaście jest dla spółki informatycznej dość rozsądną wartością, a wręcz powiedziałbym, że dla spółki tak dynamicznie rosnącej bardzo tanią. Niestety stosunkowo wycena spółki i jej duży potencjał wzrostowy powoduje to, że stopa dywidendy będzie po prostu dość niska. W zeszłym roku spółka wypłaciła złoty pięćdziesiąt na akcję, co wynosi przy obecnym kursie około jeden przecinek dwa procent. Nawet zakładając szybko rosnącą dywidendę, no to ciężko tutaj zakładać, że stopa dywidendy będzie większa niż półtora, no może nawet do dwóch procent, ale to już zależy oczywiście od tego, ile spółka będzie mogła i chciała przeznaczyć na akwizycję.
A Wy co sądzicie o tych spółkach? Dajcie znać w komentarzu. Dodatkowo możecie dać znać, które spółki są Waszym zdaniem ciekawe, które w kolejnym roku powinny wypłacić wyższą dywidendę. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się, cześć!